Cześć, cześć wszystkim, tutaj jest SLUdamianPL i dzisiaj jesteśmy w grze Top Eleven, która jest grą na przeglądarkę <clears throat> i jestem na poziomie trzydziestym pierwszym i nie mam jeszcze wybranego sponsora na koszulkach, więc to zrobimy szybko. Mam sto dziewięćdziesiąt osiem milionów i dziewięćdziesiąt trzy tokeny. Już mam dwieście dwa miliony. <clears throat> Skrzynka odbiorca. Napastnik ma niepodpisany kontrakt. Okej. <clears throat> I okej. Wchodzimy na mój skład. O, w lidze mam dziewiąte miejsce, słabo. <clears throat> Wchodzimy na mój skład, to jest to mój skład na bramce Dudek. I, i nic ciekawego poza tym. Oczywiście gwiazdki to y, jest poziom naszych zawodników. No i nic. Myślę, by, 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 by coś tutaj zmienić. Mentalność zespołu ofensywna. Okej. Styl odbioru piłki normalny. Okej. Zrobiliśmy takie coś. Zobaczymy, czy <clears throat> to nam coś pomoże. Oby. I, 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 i. Zagramy sobie teraz sparring, żeby zwiększyć trochę nam pieniążki. I tyle. Bo codziennie gdzieś tracę z dwadzieścia milionów. Ligowy mecz mam o osiemnastej pięćdziesiąt, więc no jeden sparring mogę zagrać. Wybierzmy sparring sobie z kimś z naszych znajomych. O, poziom szósty to, to będzie likwidacja. Zagrajmy z Jose Mourinho. Zobaczymy. <clears throat> Towarzyski o dziewiętnastej pięćdziesiąt siedem. Okej.
Okej, mam... Oj, taki ma silny zespół, faworyt. Ajajaj. Hmm. I... Okej, wchodzimy na trening. <clears throat> Ponieważ coś tam przeczytałem o kondycji, więc yy, wybieram wszystkich zawodników przed meczem ligowym, gotowy. Wybierz ćwiczenia, sprawność i psychika. Okej, sprint, okej i sprint gotowy. <clears throat> Zwiększymy sobie premię. Okej. Muszę zejść na dół, zamknij. Okej. Kondycja wzrasta, proszę pana. <clears throat> Powtórzymy trening dla wszystkich. <clears throat> Zacznij trening. Miał dobrą kondycję. <clears throat> Okej, jest dobrze. Albo jeszcze raz powtórzymy, niech będzie. Powiem chyba trening, kolejny trening. Hmm. Yy, Obejrzyj internetowy poradnik. Słownego gratulacje. Hmm. Zobaczymy z agresją. Okej, łatwy. Okej, zamykamy kolejną reklamę. Zobaczymy, jak ten trening będzie. Okej. Kondycja powinna być dobra. Powinna być bardzo dobra.
Okej. Teraz wchodzimy w mój skład, bo będą moi zawodnicy zmęczeni. I to bardzo. Powiększymy im morale i kondycję. Zatrudnij. Żeby po prostu jakoś wyszli do tego meczu. <clears throat> Okej. Co trzy godziny daje nam pięć procent odpoczynku, czyli akurat niektórzy jak w sam raz dojdą do dziewięćdziesięciu. Trzeba im też zwiększyć morale, bo będzie źle. Zatrudnij morale, to powiedzmy formy. Okej. Tak jak widzicie, tracę te tutaj. Czerwone to na kontuzję, niebieskie morale, zielone to odpoczynki. <clears throat> Okej. Temu dajemy jeden, bo nie jest też tak bardzo zmęczony. Temu dwa, bo to napastnik, niech biega. Temu jeden. Lewandowskiemu i Cristiano Ronaldo dajemy. Dobrze. Powinien mecz ligowy pójść po naszej myśli, ale wiecie jak to jest. Nie zawsze jest wszystko po naszej myśli. Zobaczymy, co do, co do, co do tu mamy, że tak powiem. Jego drużynę zobaczmy. Skład. No, dużo le-, mają też, mają też, jego, jego drużyna ma też specjalne techniki. Ciekawe, czy nie gra taką samą formacją jak Jose Mourinho, jestem ciekaw. Nie, Jose Mourinho gra inną. <clears throat> Kto wie, może kiedyś spróbuję tą formację. Na razie nie mam po co. Moja drużyna to niby sto sześćdziesiąt osiem przecinek osiem gwiazdek, jego o siedem, o zero przecinek siedem większa. Yy, jeszcze wejdę na mój skład, bo coś muszę zobaczyć. Nie, na treningi.
Wybierz piłkarzy, tutaj powinienem mieć pisany wiek, tak jest. Piszczel dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, Mere. <clears throat> Hmm. Hmm. To do piszczla powinienem kupić, bo tylko trzy gwiazdki. <clears throat> Ale brakuje mu jednej do czterech w sumie. A nie dwóch. <clears throat> Dwóch punkcików. Zobaczymy, czy znajdziemy jakiegoś lewego skrzydłowego. Jakość. Najlepiej to by był D L D C, czyli lewoskrzydłowy i środkowy. trzydzieści lat to za stary. No nic, nie ma nikogo na razie takiego. Ten jest tylko skrzydłowy, ale nie. Hmm. Ten bardzo dobry. Hmm. Runda wstępna. No nic, na razie niech będzie tak. Zobaczymy, jak nam pójdzie w meczu ligowym. No i zaczynamy nasz ligowy mecz. Wchodzimy do meczu, mamy poziom przygotowania świetny, która jest minuta, już trzecia. <clears throat> Zobaczymy, jak nam wyjdzie. Czy nam się uda wygrać. O, to, to też. Dobrze. Basa, oj, nie do tego. Mieliśmy już jedną sytuację, by pokonać drużynę. By, by pokonać, by zdobyć jedną bramkę. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Nie dużo, nie minęło ten, jak to się można powiedzieć, to co się dzieje na boisku. Jak pierwszy się uda nam się wygrać. Dobrze, na razie oceny są bardzo dobre. Ale to on, on, ona. Bo na zdjęciu była kobieta z mężczyzną, więc nie wiem, czy, czy lew to facetka, czy facet. Jerzy Dudek jak na razie siedem przecinek jeden oceny. <clears throat> Zobaczymy.
Formoziano to też słupek poprzeczka obydwa co to było. <clears throat> Mogło być już jeden zero dla mnie. Hmm. Ross. Dobrze, Lewandowski. Wolno wycofujcie tak. No jest ten dwadzieścia dwa czystego i gdzie dobrze, że dwudziesty drugi był niepilnowany. Później by taką sześć pobytu strzelił dwa brameczki. Sporo nawet. <clears throat> Ronaldo. Nie wiedział, co zrobić. Piszczek. Na razie obronię, chociaż nie najlepszy skład. O mamy. Basy. Dobrze, do Topos. Formosa jeden zero. Formosa. <clears throat> Ale już na szybko zaczynają ten swój jakby kontratak. Zobaczymy. McAllister. Ross sam na sam. Jeden. Nie bójcie się, tylko zrobiony cieszy z wygrania. No. Dobra. Myślałem, że to Ronaldo był. Jak przegram ten mecz, to się nie będę dziwił, no bo mam najlepszy skład z jakimiś tam, jak to nazwać, specjalizacjami. I zobaczymy, co to będzie. Koniec pierwszej połowy, jeden jeden. Mecz bardzo dobry. Dobrej jakości, jak na takie wizualne, wizualne spotkanie. Dobrze udało nam się <clears throat> zaatakować, skasować tamtą sytuację. Komentuje niczym Szpakowski, że mylę wszystko.
Hmm. McAllister żółta kartka. Ronaldo z Ronaldo dośrodkowanie. Tyknęło. Gol! Karolka Ronaldo. Odblokowałem w drużynowej gol. <clears throat> Znowu żółta kartka. Lewandowski. Basa kontuzja. Emery. Trzeba go zmienić. No to. Emery. Słaby mam tutaj Emery. Wejdźmy w M C. Zapisz. Okej. Nie. Sorry. Małe błędy techniczne. <clears throat> Teraz co mnie dominuje? Czerwony to jest. Dobrze jest zmiana. <clears throat> Słabe mam lewe skrzydło, ale zmienię, ale co mogłem zrobić. Wpuszczamy tego ciągnącego gwiazdek i Emery też nisko, nisko morale. Hmm. Jeszcze piętnaście minut i wygramy. <clears throat> Dalej. Wolny. Gol. Nie. Dobrze, Ronaldo. Formosa osiem przecinek dwa oceniony najlepiej graczem w mojej drużynie. Później Piszczek siedem dziewięć, Ronaldo siedem sześć, Lewandowski kiepsko sześć trzy. Chyba najniżej oceniony. Topis, Ronaldinho, Topis, Ronaldo, Topis, Ronaldinho, Topis, nie bawcie się tutaj. Ronaldinho. Jestem niczym Ronaldo, ale dobrze Ronaldinho. Ale ja byłem w piłce. <clears throat> Ronaldinho trzeci, siedem cztery, Lewandowski sześć trzy i ciągle spada.
Nie, niebywałe. Naprawdę niebywałe. <clears throat> Biegnie Lewandowski trochę. Lewandowski. Teraz biegnie. Hmm. Bardzo dobrze. <clears throat> I wygraliśmy dwa jeden. Trzy punkty kolejne warte naszego tego, naszej tabeli. Ocenę widzieliśmy. Zawodnikiem meczu Formosinho. Mamy kontuzjowanego jednego gracza, Basa. Zobaczymy zaraz na, na trzy dni, czyli dwa dni, bo jeden dzień dzisiaj minie w nocy i będzie gotów na jutrzejszy mecz. No, dobry mecz, muszę, muszę powiedzieć. Kiedy mam jutro mecz? Mecz mam jutro rano o jedenastej trzydzieści trzy. No nic. To był mój pierwszy odcinek serii Top Eleven. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to subskrybujcie. Będę się starał nagrywać każdy mój mecz ligowy, czyli codziennie powinien wychodzić jeden filmik z serii Top Eleven. I to by było na tyle. S L U Damian kropka P L. Do następnego filmiku.